Piotr Bril, delegat techniczny Polskiego Związku Narciarskiego na zawody biegowe trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach zimowych. Panie Piotrze, zawody przebiegają w sposób zupełnie dobry, powiedziałbym, od strony organizacyjnej. Była fantastyczna pogoda przez kilka dni. Dzisiaj troszkę się zachmurzyło, ale nie ma to wpływu chyba na trasy i w ogóle na przebieg zawodów.
Tak, trzydziesta pierwsza Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, tak jak tutaj pan powiedział, Zakopane w tym roku warunki są wręcz perfekcyjne. Od wielu lat już jestem delegatem technicznym na niejednych imprezach i tak jak w tym roku przygotowanie tras narciarskich i przede wszystkim, tak jak pan zwrócił uwagę, pogoda tak nam dopisała. Dzisiaj też nie są wcale złe warunki, aczkolwiek e, dzisiaj styl dowolny, sztafety, wszystko pod, pod tym do tej pory przebiega bez żadnych problemów. Obsługa rewelacyjna, więc tylko cieszyć się i tak jeszcze jeden dzień, żeby przeszedł i będzie wszystko ok, olimpiada zostanie zakończona. Także coś pięknego, co zostało zrobione teraz w tym roku w Zakopanem. Trasy dośnieżone perfekcyjnie, nie można powiedzieć absolutnie nic złego pod względem organizatorów. Także tylko się cieszyć i biegać. Na szczęście jest bezpiecznie, wszyscy zdrowi, nikomu nic się nie stało, żadnych większych problemów. Zdobywać medale.
Właśnie, a jak to wygląda od strony sportowej? Czy poziom nam się troszeczkę zaczyna w biegach podnosić? No bo pewien problem, nie ukrywajmy, jest w tej, w tym odłamie narciarstwa klasycznego.
Tak, no problem wiąże się tylko i wyłącznie z jedną, z jedną rzeczą, po prostu nie mamy śniegu. I to jest problem, który dotyczy nie tylko nas tutaj w Polsce, ale dotyczy również e, krajów e, zachodnich, jak i również całego świata, ze względu na to, że te warunki no, są coraz trudniejsze. Przygotować taką trasę jak tutaj, a tu jest przygotowana trasa dwa i pół kilometra, właściwie cał, całkowicie naśnieżona, to są raz potężne koszty, a dwa, a dwa y, osoby, które się tym zajmują, muszą to zrobić naprawdę perfekcyjnie. Natomiast tak, w przypadku narciarstwa biegowego mamy no, troszeczkę więcej problemów ze względu na to, że tak jak już powiedziałem, jest problem raz śniegowy. Gdyby było, to wtedy nie ma problemu w szkołach, których uczymy i e, jesteśmy też w większości albo nauczycielami wychowania fizycznego, albo też trenerami. E, Wszystko zależy od tego, żeby mieć infrastrukturę. A z infrastrukturą jest na tą chwilą pomału zaczyna coś ruszać. Być może będzie lepiej. Przede wszystkim śnieg, śnieg, śnieg. Brakuje nam śniegu. Tak jak ja jestem z Podkarpacia, no niestety mieliśmy przez pięć dni śnieg, także tak to wygląda. Aczkolwiek mam nadzieję, że z czasem to się wszystko będzie zmieniało i dojdziemy do takiego etapu, że będą po prostu trasy już naśnieżane sztucznie i przygotowywane całkowicie i wtedy znów będziemy ściągać coraz większą ilość młodzieży.
Tego życzymy, wszystkiego dobrego, powodzenia.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję i również życzę, żeby wszyscy dobiegli szczęśliwie i zakończyło się to wszystko szczęśliwie i bezpiecznie. Dziękuję bardzo.